Jak Władimir Putin wykorzystał ataki terrorystyczne czeczeńskich bojowników, żeby zabić federację? O tym będzie dzisiejszy odcinek. Oczywiście nie chodzi o zabicie federacji jako zniszczenie Federacji Rosyjskiej. Ona de facto i de jure istnieje do dzisiaj. Niemniej jednak federacją dzisiaj jest tylko z nazwy i o tym właśnie będziemy rozmawiać. Odcinek jest oczywiście historyczny, te wydarzenia miały miejsce prawie 20 lat temu. Niemniej jednak znajdziecie tutaj odpowiedzi, choć nie podane wprost, na pytania, dlaczego Rosja dzisiejsza jest taka jest, jak to się stało, że Władimir Putin w ten sposób zmienił kraj, doprowadził go do takiej formy autorytaryzmu, nawet totalitaryzmu, jaką obserwujemy teraz. A także jest tutaj pewna odpowiedź, także nie będę jej podawał wprost, ale myślę, że będzie ona dla Was czytelna, jeśli się nad tym zastanowicie, na pytanie, jak może wyglądać przyszły, ewentualny rozpad Rosji. Chodzi o sytuację związaną z gubernatorami, z regionami w Federacji Rosyjskiej. Warto tutaj nakreślić pewnego rodzaju kontekst. W czasach Borysa Jelcyna gubernatorowie byli silni, jeśli chodzi o tę warstwę polityczną. To byli ludzie, którzy faktycznie posiadali pewne polityczne możliwości w tym kraju. Zresztą sam Borys Jelcyn był człowiekiem, który zaczynał właśnie we władzach regionalnych. Tam stał się popularny z władz regionalnych, z Uralu trafił do Moskwy, tam zyskał jeszcze większą popularność i ostatecznie, choć sprawa była wielokrotnie bardziej skomplikowana, w oczach wielu zdemontował Związek Radziecki. Oczywiście nam to się wydaje jakaś zamierzchła historia, jak Borys Jelcyn zdobywał popularność, ale pamiętajmy, że w umyśle Władimira Putina to były wydarzenia bezpośredniej przeszłości. Jego własny poprzednik najpierw sam był popularnym regionalnym liderem, później z innymi popularnymi liderami prowadził dość ostrą walkę polityczną. W roku 2001 pojawiła się pierwsza poważna zmiana. Otóż do roku 2001 gubernatorowie z automatu stawali się członkami Rady Federacji. Rada Federacji jest obok Dumy Państwowej drugą izbą rosyjskiego parlamentu. Ona nie miała nigdy jakiejś bardzo ważnej roli w rosyjskiej państwowości. To nigdy nie był jakiś rodzaj drugiego rządu. Niemniej jednak sam fakt, że wszyscy gubernatorowie od czasu do czasu spotykali się w jednym miejscu, należeli do jednej instytucji, Musieli głosować nad różnymi sprawami wspólnie. To już był sam w sobie mechanizm, który sprawiał, że ci ludzie mogli się łatwiej, bardziej naturalnie jednoczyć w jakieś sojusze, a rozumiemy, że te sojusze mogły być widziane jako nie do końca bezpieczne. Dlatego w 2001 roku, już w momencie, w którym Władimir Putin doszedł do władzy, udało mu się przeforsować pewne zmiany i Rada Federacji już nie była złożona z gubernatorów, tam się zmieniły metody, zaczęto wybierać, regionalne dumy zaczęły wybierać przedstawicieli z pomiędzy swoich członków. To już nie było tak, nazwijmy to, to już nie był tak mocny organizm, który pozwalałby tak mocnym osobowościom politycznym się w jakiejś formie jednoczyć. Kolejny ważny cios dla rosyjskiego federalizmu to był 20 sierpnia roku 2004. Otóż wtedy wprowadzono zmiany w systemie podatkowym. Te zmiany już wcześniej były dyskutowane w toku 2004 roku. Tam się pojawiały oczywiście w toku tych dyskusji i w tych zapiskach, nazwijmy to publicznych, które z tych dyskusji wychodziły do normalnych obywateli Federacji Rosyjskiej, wychodziły takie intencje związane z poprawą na przykład zbieralności podatków w regionach, bo z tym były problemy. Generalnie to wszystko było, co zupełnie naturalne, przedstawiane jako ulepszenia systemu podatkowego, no tak, żeby te podatki były zbierane skuteczniej, trochę zostawiano pieniędzy w niektórych obszarach dla ludzi, niektóre podatki zmniejszano, niektóre zwiększano. No reforma podatkowa. Jak próbowałem czytać te akty prawne, to powiem Państwu szczerze, że byłoby trudno ostatecznie zrozumieć, jaki był ogólny sens tych podatkowych zmian. Na szczęście są ludzie, którzy siedzą w tym znacznie głębiej. Władimir Milow w jednym z ostatnich swoich materiałów, który, przyznam szczerze, mnie dość mocno zainspirował, zebrał to dość do takiej zrozumiałej liczby. O ile wcześniej ogół podatków Federacji Rosyjskiej był dzielony mniej więcej pół na pół. Połowa dla budżetu federalnego, połowa dla budżetów regionalnych. I tam zarządzali tym gubernatorowie, którzy byli wybierani przez ludzi. Ten podział w roku 2004 uległ zmianie do proporcji mniej więcej 65 do 35.
Oczywiście rozumiemy, że tak samo jak w naszym chociażby budżecie domowym, zdecydowanie za każdym razem duża część wydatków takiego budżetu regionalnego to były te koszty stałe, prawda? Te, które dany region musiał ponieść. Budżety szkół, remonty dróg, oczywiście tu jest bardziej elastycznie, wypłaty dla urzędników. No są takie rzeczy, które po prostu trzeba opłacić. Więc cała ta, powiedzmy, te 15 punktów procentowych, które im tutaj zabrali z tego rozdziału budżetu, obcięło tę górkę, którą można było wykorzystać na samodzielne projekty. I tam, gdzie gubernator mógł wydać pieniądze po swojemu, rozdzielić tę górkę na potrzeby regionu, mógł to zrobić lepiej, mógł to zrobić gorzej, zarabiając lub tracąc polityczne punkty, ta możliwość została ucięta i jeśli dany gubernator chciał coś takiego zrobić, musiał się ustawić w kolejce do Ministerstwa Finansów i prosić o różne dotacje lub inne wpływy z budżetu federalnego. Zresztą dzisiaj wiele regionów w Federacji Rosyjskiej to są regiony, które żyją dzięki tym dotacjom z budżetu federalnego, co pomaga te regiony kontrolować, a także pozwala budżetowi federalnemu rozdzielać te przepływy finansowe, nagradzać, karać, osiągać swoje federalne cele dzięki tym narzędziom budżetowym. W tym samym roku pojawiły się kolejne poważne zmiany, to znaczy koniec z wyborami, wolnymi wyborami gubernatorów. Tylko że pomiędzy tymi dwiema ważnymi decyzjami, odebraniem pieniędzy regionom i odebraniem de facto politycznej samodzielności gubernatorom regionów, wydarzyło się kilka rzeczy tragicznych. Przede wszystkim jedna, ta najgłośniejsza, ale nie jedyna. To już był ten moment, kiedy druga wojna czeczeńska przeszła w fazę terrorystyczno-partyzancką. I rok 2004 był jednym z takich momentów kulminacyjnych, jeśli chodzi o te akty terrorystyczne. Szczególnie sierpień, ale nie tylko, już w lutym miała miejsce eksplozja w moskiewskim metrze. 9 maja na stadionie Dynamo w Groznym wybuchła bomba zabijająca 7 osób, w tym Achmata Kadyrowa, ojca Ramzana Kadyrowa. Ważne wydarzenie w historii Czeczenii, w historii relacji moskiewsko-kaukaskich, tak byśmy je określili, ale nie o tym w tej chwili mowa. Mowa tu o jakimś ogólnym biegu wydarzeń. 24 sierpnia w odstępie jednej minuty eksplodowały dwa rosyjskie samoloty pasażerskie wysadzone przez czeczeńskich terrorystów. 31 sierpnia 2004 odbył się atak na stację metra Ryska.
I to już samo w sobie, dwa samoloty eksplodowały, eksplozja w metrze, to już jest dużo. Natomiast kiedy się już wydawało, że sytuacja robi się paskudna, że już wydarzyły się rzeczy straszne, to wtedy nadszedł 1 września roku 2004, czyli atak terrorystyczny na szkołę w Biesłanie. To jest osobny temat, można by długo mówić na temat samego tego konkretnego ataku, na temat działań rosyjskich służb siłowych, szturmu, dosłownie szturmu budynku pełnego zakładników, z których ogromna część to były dzieci. Mówimy o szkole 1 września. Wydarzenia absolutnie wstrząsające tu dla nas w Polsce, również przerażające. No, jeden z najgorszych aktów terrorystycznych XXI wieku, choć wiemy, że jest w czym wybierać, takich aktów terroryzmu było wiele, ten konkretny był przerażający. Istnieją pewne plotki, poszlaki, informacje, które mówią, że informacje na temat ataku w Biesłanie były dostępne dla rosyjskich służb, które nie zadziałały w sposób, który mógłby ten atak powstrzymać. Oczywiście wiele na ten temat, bardzo możliwe, że wiele nieprzyjemnego dowiemy się prawdopodobnie za jakiś czas, kiedy obecny rosyjski reżim upadnie i podobnie jak po upadku Związku Radzieckiego, akta staną się bardziej dostępne. I w grudniu roku 2004, zaledwie parę miesięcy po ataku w Biesłanie, i tu nikt tego nie ukrywał, że te ataki terrorystyczne były bezpośrednim pretekstem do wprowadzenia tych zmian, zostały odwołane wolne, demokratyczne wybory gubernatorów. Jak to się zmieniło? Tu czytamy fragment artykułu z rosyjskiej gazety. To jest taki stuprocentowo rządowy periodyk prasowy. W tej chwili już ma formę portalu internetowego. Pierwsze, co powinni przyswoić sobie pretendenci na rolę gubernatora, rodziców chrzestnych powinno być minimum dwoje, prezydencki polpried, czyli polityczny przedstawiciel w regionie i szef kremlowskiej administracji. Czyli mamy dwóch patronów i obaj w zasadzie są ludźmi prezydenta. Pierwszy przedstawia drugiemu listę kandydatów, których powinno być nie mniej niż dwóch. I tutaj jest oczywiście lista Lista różnych dokumentów i wymagań, to powinni być ludzie o nieposzlakowanej opinii, o tym, że tam powinny być dołączone deklaracje o dochodach i tak dalej. Ale wszystko sprowadzało się do tego, że jeden z ludzi prezydenta, nie wybrany przez demokratyczne wybory, tylko naznaczony przez prezydenta Federacji Rosyjskiej, przedstawia listę kandydatów drugiemu człowiekowi prezydenta Federacji Rosyjskiej, który z tej listy wybiera. Czyli po prostu się okazało, że kończymy kompletnie wybory gubernatorów. Wybory wróciły w roku 2012 i w tej chwili wybory gubernatorów w rosyjskich regionach istnieją. Natomiast na liście możliwych sposobów, w jakie gubernator może stracić swoje stanowisko, znajdujemy taką pozycję jak zdymisjonowanie najwyższego przedstawiciela subiektu federacji, w ten sposób oficjalnie się określa gubernatora, przez prezydenta Rosyjskiej Federacji w związku z utratą zaufania prezydenta Rosyjskiej Federacji. Czyli po prostu Władimir Putin, bo to rozumiemy przez prezydent Federacji Rosyjskiej od lat, może powiedzieć: więcej nie ufam temu człowiekowi, następny. Przy czym już było tak i w roku 2017 i teraz w maju 2022, w momencie, w którym jakiś gubernator odchodzi, przy czym to często wyglądało w ten sposób, że taki gubernator odchodził oficjalnie z własnej woli, to zamiast ogłosić przedterminowe wybory, Władimir Putin wybiera sobie pełniącego tymczasowo obowiązki gubernatora i on zajmuje do terminowych wyborów miejsce gubernatora, co w zasadzie sprowadza się do tego, że ten człowiek jest zastępowany przez człowieka wybranego przez Władimira Putina. Oczywiście były przypadki, kiedy ludzie sobie wybierali swojego kandydata, na przykład w Chabarowsku przed wojną jeszcze wybrali sobie człowieka nazwiskiem Furgal. Znamy tę historię, ja już Państwu o niej opowiadałem kiedyś, ale wtedy kanał był znacznie mniejszy. To była taka historia, że wystawiono takiego kandydata technicznego, który miał robić wrażenie, że ktoś tam jeszcze kandyduje. To był kandydat z partii LDPR, partii, która jest taką systemową opozycją, to znaczy niby gra rolę opozycji, ale jest kontrolowana przez Kreml. Wszyscy mieli pewność, że wygra ten kandydat partii Jedinaja Rosja, ale ludzie zagłosowali już na każdego, byle nie tą Jedyną Rosję i Furgal wygrał.
Furgal okazał się przy tym człowiekiem z jakimś rodzajem sumienia. To znaczy on faktycznie dostrzegał ten ogrom patologii i potrafił o tym głośno mówić, potrafił się temu dziwić, potrafił na wizji zrugać jakiegoś urzędnika za to, że coś mu się strasznie nie podoba. I ludziom się to strasznie podobało. Ludzie to pokochali, więc i tutaj pojawia się taka informacja zakulisowa. To rozpowiadał bodajże profesor Salawiej, że Furgal miał parę razy stwierdzić w wąskim kręgu współpracowników, że ma ratingi wyższe niż Putin. Skończyło się to tak, że Furgala załadowali mundurowi do samochodu, zresztą przed kamerami, wywieźli do aresztu i skazali go na karę więzienia za przestępstwa sprzed lat, za jakieś rzekome zlecenia morderstw na przełomie lat 90. i 2000, kiedy on się zajmował biznesem. Ten człowiek z karty, z mapy politycznej Dalekiego Wschodu rosyjskiego zniknął, ale po tym aresztowaniu przez wiele tygodni tam w mieście miały miejsce dość burzliwe protesty przeciwko tej sytuacji. Protesty pod hasłami w stylu oddajcie nam Furgala. Właśnie tego typu sytuacji Władimir Putin próbował uniknąć i to nie jest przypadkowe, że Putin i jego administracja, jego partia pozbawili gubernatorów prawdziwej władzy akurat na początku istnienia władzy Władimira Putina, a później te wybory przywrócili. W roku 2012 już cały ten polityczny układ był na tyle wyczyszczony, systemy oszukiwania w wyborach były wypracowane. Generalnie można już było sobie pozwolić na powrót do tak zwanych wyborów demokratycznych, bo już było wiadomo, że one nie będą demokratyczne, że już wszystko sobie tutaj posprzątaliśmy, pojawiły się nowe rozwiązania, takie jak chociażby właśnie możliwość usuwania gubernatorów przez prezydenta. W roku 2004 jednak Władimir Putin jeszcze budował to, co on sam nazywał wertykalą władzy, liniami wertykalnymi władzy, może tak lepiej będzie to określić, vertikali vlasti po rosyjsku. On budował hierarchię, podporządkowywał wszystkie struktury państwa pod siebie. I gubernatorowie byli tutaj arcyistotni, bo mogli być dla niego bardzo problematyczni. Jeśli mielibyśmy regiony, które miały nie tylko własne budżety, własne środki finansowe, które mogłyby realizować na swój sposób i jeszcze tam liderów, którzy posiadali własną popularność, własne ratingi, własną bazę wyborczą, własną legitymizację ich władzy, to byli naturalni konkurenci dla prezydenta, których on absolutnie tam nie chciał. Tylko żeby tę sytuację móc przepchnąć, żeby ludzie się przeciwko temu nie oburzali, potrzebny był pretekst, jakieś wyjaśnienie, dlaczego my wam zabieramy tę wolność, wolność wyboru człowieka, który będzie reprezentował nasze regiony. I tym pretekstem stały się krwawe zamachy terrorystyczne. Oczywiście możemy tutaj próbować domyślać się, próbować szukać powodów i znaków mówiących nam o wpływie rosyjskich służb na te akty terrorystyczne. Możemy zastanawiać się, dlaczego na przykład na pokłady samolotów udało się wnieść bomby. Po 2001 roku, po atakach na World Trade Center, w sytuacji, w której toczy się walka partyzancka i terrorystyczna wewnątrz kraju w Rosji, jak służby mogły być tak nieostrożne? Można zadawać takie pytania. Tak naprawdę jednak jest to oczywiście ważne, ale nie jest najważniejsze, czy Władimir Putin stworzył sobie pretekst, czy wykorzystał cynicznie niezależnie od niego istniejące tragiczne wydarzenia do swoich politycznych celów. W obu wariantach byłoby to działanie, nazwijmy to w ten sposób, nie do końca moralnie usprawiedliwione, żeby nie używać mocniejszych słów. Oczywiście tego typu epizodów pokazujących, w jaki sposób Władimir Putin, można powiedzieć, gotował żabę w postaci rosyjskiego społeczeństwa, było więcej. Myślę, że jeszcze sobie część z nich przypomnimy. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę i widzimy się niedługo.